Natomiast wiecie co, jest taki jeszcze człowiek, taki, myśmy dzisiaj już o nim trochę mówili, ale on chyba ma taką minę, ponieważ wiecie, że wczoraj sąd uznał, że zeznania
Pawła Szy.
Pawła Szy są nie, niewiarygodne i w zasadzie nie można nic z nimi zrobić?
Tak. <laughs>
Czyli cała ta konstrukcja, że, że będziemy go dociskać, że matkę mu zamkniemy, że go zamkniemy w celi, chociaż ma klaustrofobię. Szlag to wszystko, że tak powiem, nie powiem co się, bo to, bo to jest brzydkie słowo, ale yy, to, to znaczy, że, że mimo wszystko te, to, to, to się jakoś nie trzyma kupy już, kompletnie się rozłazi.
No.
I, i widzieliście wczoraj, że, że on nie był w, dobry, w dobrej kondycji. On, on miał jakieś takie, chyba trochę był nawet w złej kondycji, że, że jak gdzieś tam dociśnie trochę, to z drugiej strony wylezie. Jak coś zrobi, to, to, mu, to mu Giertych zaraz zacznie fikać. I to wszystko jest po prostu tak się zapada w sobie. No.
Ale to jest no, no.
Dodajmy, dodajmy, że tam ta historia naprawdę była przepiękna, jeżeli, jeżeli z tego przynajmniej, co, bo nie znamy wszystkich akt, no ale z tego, co nawet te media, co ci różni tam, nie pamiętam, czy to jacyś Harułkowicze, czy inni Dzióbkowie, uzyskiwali ze swoich źródeł dziennikarskich, to, to, co oni uzyskiwali ze swoich źródeł dziennikarskich, bo to przecież nie były przecieki z prokuratury, za co prokurator powinien dostać trzy lata, czy tam dwa lata teraz, tylko oni uzyskiwali ze swoich źródeł, dron im robił zdjęcia tam w prokuraturze, nie, nie wrzucała im prokuratura do Onetu fragmentów, ale jeżeli wierzyć temu, co pisali ci funkcjonariusze z Onetu i z Wyborczej, to wynikałoby z tego, że podstawa tego, co zeznawał Szopa, to polegała na tym, czy Paweł S., przepraszam, to polegała na tym, że on miał przekazać tą łapówkę, nie wiem, tam trzy miliony czy ileś, i on tą łapówkę zgromadził na koncie.